To chyba jest.
Przepraszam, wyłączyło się. Nagrywamy trzecią część tego samego odcinka!
Jesteś idiotą!
Cicho.
Policja czy to te, apteka?
Nie jestem idiotą.
To jest policja czy karetka?
No, przepraszam, przerwę na chwilę nagrywanie, to jest policja.
Ja tu zauważyłem też swoje włosy.
Shimigami, nakreśli Shimigamiego, Shimigami zwiewa. No, tak, i odtańczuje swój taniec zwycięstwa, że uciekł przed policją.
Tylko mi nie tańcz.
Ale ty geniusz. Z kim ja pracuję? <laughs> No w każdym razie, kurde, znowu odbiegłem od tematu
Rękawiczka mi się porwała!
Chodzę po Warszawie zmierz.
przez wyłączenie telefonu. Zatkać mordy.
Rękawiczka mi się porwała, no do cholery no!
Au!
I w każdym razie, tak, vlogi będą w tym samym składzie, ewentualnie większym, to jest ogólnie chory skład.
A to się nawet debilów.
To jest tak zwany chory skład, czyli nasza trójka, ewentualnie będzie więcej. W każdym razie będziemy jeszcze nagrywać z G...
Ewentualnie. Ewentualnie się zdążymy.
Będziemy jeszcze nagrywać G z gier, typu będziemy nagrywać, będą siedzieć u mnie Emo Diabełek i Shimigami, a ja będę, nag a ja będę nagrywał G T A, to będzie ciekawe, ludzie.
No. U, G T A jest fajne.
O, widzicie? Emo Diabełek też popiera G T A.
Tylko spróbuj grać w Minecrafta!
Ja będę się...
Nie!
Dlaczego?
Będziemy grać w Minecrafta z, e, z Shimigami, a Emo Diabełek nie lubi
Taka jesteś głupia. Bo!
I mówi to ten, który pomylił kwestię.
Minecrafta, więc nie będziemy z nim grać. Dobra, już!
Ja będę się darła, jedziesz kombo, jedziesz kombo.
<laughs> Tak, jedziesz kombo w G T A.
A nie ważne, nie wiem to ty.
Ogólnie G T A będzie nasze polegało, nie będzie polegało na przechodzeniu misji. Nie, nie spodziewajcie się zbyt wiele, za głupi na to.
Po nas?
Cicho! I w nasze, nasze G T A będzie polegało na tym, że będziemy zdobywać jak najwięcej gwiazdek i będziemy przeżywać jak najdłużej, dopóki oczywiście jakiś głupol nas nie żarnie, nie zarżnie, albo e, te, albo Emo Diabełek lub Shimigami się nie dorwą do klawiatury.
Robię dziurę w mapie. Już widzieli, umiemy.
O, widać was! Patrzcie, jaki Matrix, widać was! No, to jest Emo Diabełek, zajebiste słuchawki oczywiście, dlaczego białe?
Reklamujemy!
Nie, jesteśmy czego?
Właśnie reklamujemy, spoiler, spoiler! Dobra.
McDonald's!
Nie będę pokazywał, gdzie my jesteśmy.
Nej.
No, ogólnie.
Wiecie tylko, że koło McDonalda.
Tak.
McDonald's jest wszędzie!
Tam jest McDonald's, oczywiście.
Makro!
No.
Jakie makro?
Gdzie ty masz Mac? To jest Mokpol!
Nie to...
Kretyn!
Idiota!
Jesteś dziewczyną, do cholery jasnej!
Nie powiem kretynka, bo to dziwnie brzmi!
Nie!
Idiota!
Baka!
Morda. Dobra, chodźcie, przechodzimy przez ulicę.
Nie ma to jak...
Nie ma to jak my. Ogólnie w przyszłym tygodniu w czwartek, w przyszłym tygodniu w czwartek stawiam pierwszy filmik, jak wychodzimy gdzieś e, na taką fajną herbatkę z kuleczkami, jak to się nazywało?
Złamany password!
Bubble tea.
No. Znowu będę...
Bubble tea. O kurde, reklamujemy, nie zabiją nas za to.
Ja się będę napierdalać kuleczkami, z tymi żelkami przez słomkę.
Tak, o dzisiaj byliśmy też na Bubble Tea i ona oczywiście wzięła kuleczki w słom, taką dużą słomkę i zaczęła we mnie nawalać.
A wszystko to zawdzięczacie mi.
No.
Co metrocentrum jest teraz w żelkach?
No, cała metro centrum jest w żelkach.
I widzicie, i widzicie, jakbym się zabiła, to byście tego nie mieli.
Cicho!
Już się zabiłaś dziesięć razy w ciągu tych nagrań.
No.
Cicho.
Właśnie, właśnie, dlaczego żyjesz? A tak, to jesteś diabłem. No ta.
No.
No.
No ogólnie to jest tak.
Ja wracam do domu, wracam do Soul Society. Jeśli kto ogląda jakiś glitchart, to chyba wie, o co chodzi.
Świry. Nie, ogólnie ten.
Znaczy teraz nikt jeszcze tego nie ogląda, ale...
No pewnie nikt tego nie, z was nie ogląda, ale jak ktoś ogląda, to proszę o polecanie, bo tak naprawdę będziemy nagrywać nie, niekiedy fajniejsze rzeczy, ale po prostu wreszcie się przemogliśmy i nagraliśmy coś razem.
Ja robię się jakieś zero widzów.
No. Najlepsze jest to, że ja nie...
Walnięcie Fornaxa i
że ja poszedłem do nowej szkoły i dopiero ich poznałem, tak naprawdę znamy się od czterech miesięcy, a już do u mnie dzisiaj byli i właśnie to był po raz pierwszy, kiedy u mnie byli i się tak zaczę zaczęliśmy to nagrywać, więc pamiętajcie o naszym składzie.
Ja chcę ten miecz na urodziny, daj mi!
Ja zapomniałem, że ty... Ale pamiętajcie, poznacie kiedyś mojego kota, mojego yy, brata
Kota
Jej kota
Szatana.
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 Tak.
No.
Chyba nie widziałam.
Ogólnie to tak. Ciekawe, czy któryś z was, ktoś z was ogląda.
Go nie widział.
Ola go widziała.
Ogólnie chciałbym jeszcze e, po, e, ten.
Idioto!
Chciałbym, żebyście napisali w komentarzach to, co mówi, mówiłem nie, kilka, trze, w trzecim odcinku, czyli o tym. O tym jak... E, kogo wybieracie.
Nie, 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 nie!
Nie!
Tak. Kłócą się o to, Emo Diabełek czy...
Nie, idioto!
Przedstaw się.
Shinigami!
Shinigami.
No, ja!
Albo... Yy, przedstaw się.
Jak się nazywało? A, a, ja... A,
<laughs> Ja, ja się nazywałam.
Mówię o tobie, nie o mnie. Ona zapomniała mojego niku cały czas, myślała, że mówię o tobie.
I swojego też!
Cicho.
tak.
No, no!
I Emo Diabełek, pomogę ci!
To wiesz, to na pewno nie z swojego imienia.
No jak widać, to tak.
No, nie, ogólnie...
Idiota.
Chodzę po Warszawie z drewnianym mieczem. Dziwnie się czuję.
Ta...
Serio.
Słyszałam, że wcale...
Nie pytam. Ona chodzi w czerwo czerwono-czarnych włosach i tak ma codziennie. Jeszcze rogi. No to jest...
Ja mieczem chodzę w ręku, to zgorsze!
Dlatego zakryłam je oto moją czapką.
No nie, bo jeden ci wystaje.
Co?
<laughs> Jaki downiak.
O, lo, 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 lo. Ładnie.
Trollololololol.
Weź go.
<laughs> Tak. Nie. Ogólnie mam nadzieję, że wszyscy, którzy nas oglądają, polubią nas.
Idź do domu. Oby.
Oczywiście ten...
Najbardziej mają mnie lubić.
Właśnie w czwartek, w następny czwartek, nie dość, że nagramy z naszego wypadu na herbatę, to jeszcze nagramy, jak gramy w G
Mnie! Więcej, moich się zabij!
Nie, nie, nie polubiajcie tego kretyna, który, który nie, nie pamięta swojej
T A.
Jestem!
kwestii.
W każdym razie jeszcze, po, jeszcze ten.
Ty mów tylko, że chcesz się zabić i lizak ci połamał.
I zagramy jeszcze w G T A.
Ja połamałam rakietkę.
A ja zepsułam swoje piękne arcydzieło.
Ta. Tak, nasz skład jest dziwny, ale chyba dobry.
Jebut.
Bo jesteśmy przyjaciółmi, nie?
Tak. A ja go zabiłam na pięć minut.
Dobra, żegnam się z wami.
Nie zabiłaś go!
Do zobaczenia.
Zabiłam! Umrę, umrę, umrę!
Czekajcie, tylko doliczę do subtelnej liczby.